Hej, tu Dominika. Razem z kilkoma innymi youtuberkami stworzyłyśmy projekt zatytułowany PoDrugiejStronie. Polegał on na tym, że każda z nas tworzy na swoim kanale filmik, w którym mówi o kulisach YouTube'a. Czyli po prostu opowiadamy o tym, jak YouTube wygląda z perspektywy twórców. Ja przygotowałam dla Was filmik YouTube - wyobrażenia versus rzeczywistość. Z kolei linki do filmików pozostałych youtuberek znajdziecie w opisie poniżej. A teraz zapraszam do oglądania.
I woke up like this. I woke up like this.
<laughs> Nie. Hmm. Mam dwanaście minut do wyjścia. Co by tu jeszcze zrobić? O, wiem! Jeszcze zdążę nagrać filmik. Dobra, wszystko jest już rozpisane. Teraz wystarczy zabrać się za nagrywanie. Hej! Tu Dominika! Hej! Tu Dominika i witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Porad Sercowych. Pod ostatnim tego typu filmikiem znalazłam mnóstwo pozytywnych komentarzy, także postanowiłam zrobić kolejny taki filmik. Hej! Tu Dominika i witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Porad Sercowych. Pod kolejnym... Hej! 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 Tu Dominika i witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Porad Sercowych. W ostatnim tego typu filmiku... Nie w ostatnim, podostatnim. Uuu. No dobra, tylko połączę klipy i filmik już będzie na YouTubie. No dobra, i filmik już można oglądać.
Two hours later.
Uff, główny montaż już skończony. Idziemy dalej. Kurczę, właśnie mi się skończyły waciki. Ale chyba jeszcze mam jakąś kasę. O, tyle powinno wystarczyć.
Cocaine, dollar bills and
O, chyba właśnie powinnam dostać wypłatę z YouTube'a. Sprawdźmy, ile tym razem zarobiłam. O kurczę, w tym miesiącu poszło mi naprawdę nieźle. Całe sześć złotych. Ha. Dobra robota. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak i jeśli jeszcze tego nie robicie, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, a wtedy będziecie informowani o wszystkich moich nowościach. Na tym kanale dodaję głównie porady sercowe, ale znajdziecie tu również wiele innych treści na przeróżne tematy. Jak już wspominałam, linki do filmików innych dziewczyn biorących udział w tym projekcie znajdziecie w opisie poniżej. I koniecznie zasubskrybujcie również ich kanały, bo to naprawdę świetne dziewczyny. Jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Jeśli sam jesteś youtuberem i chciałbyś stworzyć filmik z tego cyklu po drugiej stronie, to serdecznie Cię do tego zachęcamy, tylko mamy małą prośbę. Jak już dodasz ten filmik, zatytułuj go hashtag po drugiej stronie, tak jak są zatytułowane wszystkie nasze filmiki. A następnie w opisie swojego filmiku dodaj linki do naszych filmików, czyli tych dziewczyn, które zainicjowały ten projekt. Okej, to już chyba wszystko. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.